Omega, omega, omega.
Gdzie tam jest?
Powiesili ją!
Omega, odetnęli mi głowę, omega.
Hejka, hej, z tej strony Vivi, to jest kolejny odcinek z Minecraft Extry i jest dzisiaj ze mną Jolo,
Palę się!
Usiadłem na Kubie.
Hej, jestem się to sobie, na swojej cieni głowie.
Mentos,
Usiadłem na Kubie, hej.
Drops
Jestem, siedzę na Emilii.
i tam na górze Majkę.
Hej.
Mam nadzieję ogólnie, że cieszycie się, że ostatnio coraz częściej wrzucam odcinki, bo to jest dosyć y, niecodzienne u mnie na kanale, albo no, czy coś w tym stylu.
Bardzo.
A jeśli zostawicie tysiąc łapek w górę, to nagram kolejny odcinek i będą to na pewno minigry, także możecie już w komentarzu wpisać jakieś propozycje. Ja chętnie wybiorę coś ciekawego spośród waszych propozycji. Oraz jeśli jesteście nowi na tym kanale, to polecam zostawić suba wraz z dzwoneczkiem, by być na bieżąco oraz nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę, bo tysiąc łapek to kolejny odcinek oczywiście.
I do suba jeszcze dzwoneczek, pamiętajcie.
Mówiłam. Tak.
Nie.
Nie? Nie mówiłam?
Chyba,
Nie.
No to, to też walnijcie w dzwona, by powiadomienia były, wiecie.
nie wiem.
Ostatnio ogólnie y, przez dosyć długi czas... Y, hej Majka.
Hej.
Y, przez długi czas y, pisałam rymowaną y, zagadkę właśnie dla Shreka, a nagrodą dla niego będzie ten tutaj trójząb. Oczywiście zenchantowany, najlepszy trójząb y, na tej ekstrze. Co wy tu robicie?
Dobra, panowie, to, to, to też obstawiamy.
No to jest pok-
Tak, a wy...
Ja stawiam
poker.
Tak, a wy jesteście mi potrzebni tylko po to,
marchewkę.
Ciemniak.
żeby porozstawiać wszystkie właśnie tutaj teraz widzicie e, te zagadki, te wierszyki jakby, po
I Dropsik wygrał, co za człowiek.
Czyli wzięłaś nas, żeby nas wykorzystać.
całej ekstrze. Tak, wzięłam was, żeby was wykorzystać.
A, okej.
Czuję się
Czyli, czyli zawsze.
Okej.
wykorzystana.
Ale super!
Czyli jak zawsze. Dokładnie.
Okay.
Ale
Jej!
Czuję się wykorzystana, ale pomogę, niech będzie.
super!
Tak, dobra. Pierwszy. Yy, ogólnie jesteśmy tutaj na spawnie, bo on też właśnie Shreku będzie zaczynać od spawna. Pierwsza zagadka by, będzie brzmiała tak. Witam ciebie w mej zagadce. Wszystko rozpoczyna się w naszej chatce. Bądź cierpliwy, bądź wytrwały, to nie będzie wyczyn mały. Więc skup się bardzo, mój kochany.
O mój G.
Ładnie, nie?
Uuu, no.
O mój G, dobra.
Starałam się, starałam się, widzicie?
Brawo!
<laughs>
Klap, klap, brawo, jestem dumna.
Jaki byś chciała komentarz, Jola?
Yy, jestem dumna z mamusi.
O, y, komentarz, jestem dumna z mamusi, to przepięknie serduszko.
<laughs>
<laughs> Super jesteś, Jola, naprawdę. Dobra, to jako, że wszystko rozpoczyna się w naszej chatce, to lecimy do domu.
Ej, bo mam, mam pytanie.
Fajny budynek.
Co jest nie tak z tą rybą nad
Chodźcie.
Jaki, ma, jaki
domem ryby?
Jaką rybę?
ten trójząb ma enchanty?
E, ten trójząb ma enchanty, już ci mówię. E, przebicie cztery, naprawa, torpeda trzy, niezniszczalność trzy.
O, tak jak ma torpedę, tak. Tak.
Tak, właśnie o to chodziło, żeby...
Co robi torpeda?
No.
że możesz sobie latać.
Tak, tak jak ja.
On mnie chce. On, on będzie dzwoneczkiem, niech sobie zrobi skina dzwoneczka.
Tak jak Majkę właśnie na statek. Dzwoneczki.
I, nie, tej innej, ta, która w deszczu latała, znaczy tej wodnej. I on będzie tak latał.
Co?
Mm.
Syrenki?
<laughs>
No nie z bry, nie z bręką. No, nie wiem, nie pamiętam, dawno.
Mm.
Sobie dzisiaj w nocy oglądam dzwoneczka, dobra.
Aquaman?
Nie!
<laughs>
Aquaman.
Dzwoneczek jak moment!
Nie.
Aquaman! Dzwoneczek Aquaman! Wersja Minecraft Extra.
Jaki dzwoneczek?
<laughs>
No dzwoneczek, bajka, takie cynka, dzwoneczek, się nazywali ją Różyczka, Jelonka, yy, mgie...
To, to, to nie moje te.
O, mgieł, mgiełka! Ona była mgiełka! Niech sobie zrobi...
Ona fajna była, fajna była. No, kozacka.
No, i ona niech sobie zrobi skin <laughs> na Majkę.
<laughs> Dobra, ja mu to zrobię, nie?
Aha, okej.
Patrz.
Ja mu to zrobię. Jezus Maria.
Niech ona sobie zrobi skina ten, mgiełki i w niech w deszczu lata. Ja ci mówię, to będzie, to będzie dobre. <laughs>
<laughs> Dobra. Pierwsza zagadka jest taka, ja oczywiście mu ją powiem na spawnie, jak będę mu to wszystko tam tłumaczyła. I tak, druga zagadka brzmi. Pierwsza podpowiedź jest dosyć prosta. Dotyczy pewnej osoby. Zaspana, lecz wytrwała, ona nigdy się nie poddała. Mimo próśb, mimo prób, ona spać nie chce znów. To chodzi o coś, co było oczywiście u niego na live'ach, czyli yy, Loko.
Loko!
Okay.
Pozdrawiam cię, Loko, bardzo cieplutko.
Co?
Więc y, musimy wejść do naszego lisa tam na dół i zostawić tam pierwszą książeczkę.
A nie, ale czekaj, czekaj, Vivi, czekaj, Vivi, czekaj, czekaj, czekaj.
A. Lisy?
Tutaj, tak?
Vivi, nie, Vivi, czekaj, chodź, chodź na górę, chodź.
To, no, no, no.
Bo jak on tu przyjdzie do domku, co nie, to niech może tutaj od razu ma tą skrzynkę, niech sam sobie przeczyta.
Tak, tak. No tak, właśnie, dobrze, że mi mówisz, bo się zapędziłam. <laughs> Tak, to w tym miejscu.
Ha, widzisz, ja jestem mądra. <laughs>
I to jest y, dwa. To dostawimy to.
Zostawiam, zostawiam mu mąkę.
Okej.
Też chciałem zostawić.
Okay.
Ej, Majkę, daj jeszcze dwie mąki po bokach.
No.
Mąkę?
A mam tylko jedną.
<laughs> Mąkę.
No to już, Dropsik, daj mąkę.
Dropsi, dropsi.
Lepsik.
Okej, co napisać na tabliczce?
Ej, to jest tak wszystko od nas.
Yy,
Każdy dał jedną łąkę.
Moja mąka, sam robiłem.
<laughs> Fajna mąka.
Chciałem, żeby była ze trzciny.
Super.
O, ja coś piszę.
Ej, kosz na śmieci. O lol, mogę tu wejść.
Tak, możesz to...
Wreszcie znalazłem swój dom.
Super jesteś, Majka, nie zmieniaj się. Co tam piszesz, Jola?
proszę.
Moja mamusia Vivi to dała nie otwierać, chyba że pozwoli. Aha, ale ja nie jestem... <laughs> Dlaczego?
<laughs>
Dlaczego ty mi to robisz, dziewczyna?
No co ja robię?
O nie, to moje spodnie.
Dobra. To idziemy teraz do Lokonadu
Parówo, oddaj.
Spodnie zgubił, tak jak nie było.
i kolejna książka będzie u Lisa.
Ej, bo to był fajny guzik, ten guzik nadal działa?
Jaki guzik?
Dawaj, klikaj.
No ten.
Nie, już nie, nie działa. Już nie, nie, nie wybuchniesz już domu luferka, nie rób tego, proszę.
O.
Co?
A szkoda.
Mm?
Jaki guzik?
Co?
Dobra, kolejna część brzmi: na morza dnie skarb możesz znaleźć, kolorowe widoki są tam spotykane. Ryby, piaskowce, rośliny wodne, szukaj aż znajdziesz ruiny podwodne.
A myślałem, że Rafa Koralowa, a nie ma.
Idź teraz wejdź do środka i, i tam przy łóżeczku zostaw.
Nie, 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 ruiny, ruiny.
Co, co to jest?
My, gdzie są ruiny? Co? Mamy tu ruiny jeszcze?
Trzeba tam jakoś wejść.
Do środka nie wchodźcie, do środka nie wchodźcie, bo to on zaraz ucieknie.
Yy... Macie perełkę?
Nie, tu weź ten. Nie, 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 czekaj, dopatrz się.
E.
Weź tu ktoś blok, blok postań, niech dropsik tym swoim fajnym kilofem to, to zabierze i się po prostu skoczy.
Ja mam plan. Odsuń się, odsuń się, odsuń się, odsuń się, odsuń się.
O!
No.
Patrz, nic nie będę niszczyć.
No tak, no to się tutaj położyć blok.
Co on robi?
Siema.
E?
O
Dobra, okej.
Co?
my g! A dwieście I Q.
To Majkę, ty to tam wsadź. Czekaj, odsuń się.
A co mam tam wsadzić?
Skrzynkę. Macie skrzynkę?
Dobra.
A, mądre, mądre.
Drabsik nie mamy teraz jak stąd wyjść.
I tą książkę.
Brawo!
Ja mam plan, ja mam plan. Łódka? Kurde, nie zmieści.
Ale nie, nie tutaj, dalej!
Ale to ma być tam w środku, tam w środku, tam w środku.
Przy łóżeczku. To nie tak.
Eee...
Ewident. E? E?
Tak kombinujesz.
Nie przejdę.
Co ty tu robisz?
Aaaa.
<laughs>
Jak stąd wyjść?
Już zostawiłeś?
Nie da się.
Okej, dobra, super. Ogólnie to zapomniałam wam powiedzieć o jeszcze jednej książeczce.
Hmm?
Yy, też powiem mu zupełnie na początku, znaczy przeczytam na początku wszystko. To jest taka książka yy, z dodatkowymi jakimiś dopiskami. Na przykład yy, pierwsze trzy zagadki dotyczą naszej chatki. O podpowiedź pytaj śmiało, mój luby, co nieco ci powiem i nic ci nie zgubi.
Majkę, shift.
O pomoc innych pytać nie możesz, tylko ja podpowiedzieć ci mogę.
S?
Towarzysza śmiało spraw sobie jakiegoś, by z nim u twego boku raźniej się szukało czegoś. Oraz zostawcie łapkę mojej drodze oraz suba, by niczego nie przeoczyć. Dzwona walnijcie jeszcze z sił całych, by powiadomienia się pokazywały.
I zepsuliście!
Powodzenia w dalszej części i mam nadzieję, że ci się poszczęści.
Jolo, zepsułaś!
O komentarz proszę także, mam nadzieję, że rozwiążesz tę zagadkę. Co myślicie?
Ej, bo dropsik ci zepsuł.
Jolo zepsuła!
No to nie ja!
Ja nie zepsułam!
No mój mechanizm, co jest?
Ja nie... Ostatnie kliknięcie było Majka albo twoje dropsik.
Wytyfy.
Jak to teraz działa?
Działa.
Dobra, dobra, zostawcie to, po prostu to zostawcie. Jeśli chodzi o ruiny,
Ostatni raz jak to przyszłam, to tam luferkowi wybuchłam.
jeśli chodzi o ruiny, to to jest to miejsce.
To jest to?
A, a to nie są ruiny.
I tu już jest skrzynka po prostu. No jest, bo tu
A czemu to jest to
Aha.
są ruiny.
miejsce?
A, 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 a.
I to jest cztery. I czwarta, a jeszcze nie przeczytałam czwartej części.
Ja to bym gdzieś, nie wiem, gdzieś w teren poszedł szukać ruin.
Zaraz się... Zaraz umrę pewnie.
No nie!
Co wy tu robicie? Wytyfy, gdzie ja jestem? Czemu ja jestem w łódce?
W łódce.
<laughs> Co się dzieje?
<laughs>
<laughs> Dobra.
Tu, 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 tu.
E, kolejna część. Pięknie ci idzie, Pawle mój drogi. Woda pod tobą podpowiedź ci da. Tam, gdzie strumień płynie niezatrzymany, szukaj, a może skarb znajdziesz, skarbu znajdziesz sens cały. Leje się woda, leje i leje. Cóż to za doświadczenie. Ciemno i mrocznie w pewnej jaskini. Czy dasz radę wszystko rozkminić? I teraz idziemy do...
Ciężki!
Y, tutaj zostawię tą, tą, tą.
A je.
I idziemy teraz do wodospadu i w wodospadzie robimy...
Au.
Kurka.
Robimy taką fajną tą... Yy... Super Majkę jesteś.
Jak stąd wyjść?
Chodź.
O.
No, co?
Chodź.
<laughs> O, zostaw, zostaw go to, zostaw go tu.
I w wodospadzie... W... Oczywiście musiałam coś pojechać.
Nie, weź, weź to, weź to. No kurde, Majkę!
<laughs>
Ja chciałam to zniszczyć! Chcę to zostawić.
Usiadła znowu.
Dobra, chodźcie. Idziemy teraz do wodospadu. I w wodospadzie będziemy robić jaskinię.
Oj.
Dobrze.
A, jest noc.
Tu, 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 tu.
Dobranoc.
I magicznie stał się dzień!
Kurde.
Dokładnie
Wow.
Ekstra jest
tak.
Chciałam pójść spać.
magiczna, mówię wam! Dobra, lecimy do wodospadu. Szybko, szybko, szybko. Macie kilofy? Drops już zrobił nam tutaj jaskinię, mieliśmy małe cięcie. Eee... No i super to wygląda. No i myślę, że możemy tutaj zostawić kolejną skrzynkę. Musisz patrzeć teraz wysoko, w Kaczym Królestwie tam znajdziesz oko. Pełne, gorące, ociekające lawą, to nie będzie łatwą sprawą. Spiesz się i pędź, póki masz jeszcze chęci, lecz uważaj, byś się tam nie poświęcił.
Wiem, gdzie to jesteś, kaczuchy.
Gdzie? Tak, to jest u kaczuchy, dokładnie.
Haha, ja mądra jestem. <laughs> Ła.
Okej, kolejna część. Możesz, Jolo, zostawić tabliczkę.
No.
Psik, bo mamusia Wiwusia będzie krzyczeć, jak to... Jolo, <laughs> naprawdę.
Co, dasz mi tabliczkę?
Dobra, lecimy w kolejne miejsce, czyli do
Do kaczusi.
Do kaczuchy.
kaczuszki.
Gdzie kaczucha mieszka?
Do górą, do kaczuszki.
W lawie, znaczy w sensie...
W lawie.
W wulkanie.
W lawie.
Kacz...
Uuu.
Ej, idziemy na wycieczkę, wiesz.
Dobra. I tym mostem teraz do kaczuszki.
Uważaj, bo tam jest gdzieś dziura,
Ja mam
Drogie
Jolo.
pytanie. Ja mam pytanie.
dzieci, proszę nie pospadać. No.
Jak postawimy tam skrzynkę, to ona się nie spali?
Zależy, czy w lawie postawisz.
Zależy.
Okej.
Bo jeśli nie postawisz w lawie, to się nie powinna spalić.
Okej, dobra.
A!
Ktoś tam spadł?
Nie.
Tam dziura była w moście na dwie kratki.
<laughs> Naprawdę?
A! Dropsik, nie! Zostaw, zostaw, zostaw psika!
Okej.
Nie.
Hopa, hopa.
Odsuń się.
Nie.
O, no to parkour będzie robiony, kochani.
Aj, aj, aj.
Kochani.
Za parkour master.
To weź wylej mi wodę, <laughs> proszę.
Chodź.
Jestem parkour master Jesus.
Dzięki.
O cię ciul!
Oj.
Ehem.
Ach.
O, dzięki.
Okej.
Pa, hopa.
Ja tam wyżej nie wchodzę.
Mm. Podlejemy wulkan?
Dlaczego?
Hopa, hopa, hopa.
Aj, wiadro. Moje wiadro!
Uuu.
Nie!
<laughs> He.
Spad wiadro mi spadło.
Właśnie.
Uuu.
<laughs> Super dropsik
Dropsik.
Ale gorąca sauna, o Boże, ale kozacko.
jesteś. Super jesteś, nie zmieniaj się.
Trochę jolo. Aj, aj, aj. Ja tam nie idę, bo nie.
I w tym miejscu zostawimy skrzynkę.
Gdzie jest Vivi? A tu jest Vivi, Boże, nie widziałem cię.
Hop. Dobra, i szósta część. E, pomnik zielony na szczycie stoi, wielki, ogromny, każdy się go boi.
Mm.
Kąpie się w chmurach i patrzy ponury, pomyśl przez chwilę i spójrz do góry.
Ej, bo zginąłem.
Pomnik zielony?
E, rybka rybki?
Tak, nie, nie, rybka, rybka, rybki.
Znaczy rybka Vivi? Rybka... Nie.
Jolo skrzy... ten, tabliczka.
A.
Oj, wpadła.
A. A.
E,
I...
Yy, ogólnie chodzi o pomnik Shreka, który budował tam na górze.
A, a on jeszcze tam jest?
Tak jest, cały czas. Byłam sprawdzić specjalnie i jest.
<laughs> Okej.
Jest, jest ciągle. Co ty, gości, tu robisz? Gościu chyba.
gościu miało być.
Dobra, nie.
Sio, zanim mama widzi zaszyć. No co? Nie! Cię matmę uczyć? Co?
O nie!
Przepraszam bardzo.
Nie, właśnie dlatego chcę stąd uciekać.
<laughs> Super jesteś, Jolo.
Wiem.
Dobra, chodźmy.
Dobra, to może Drops, jaki byś chciał komentarz do serduszkowania jeszcze?
Eee, nie lubię matmy.
Nie lubisz matmy? Też nie lubię.
Tak.
Yy, tylko komentarz nie lubię matmy, to przyjmę wam serduszko. Możecie też ogólnie napisać, czy lubicie matematykę, albo ogólnie jaki lubicie przedmiot szkolny, tak akurat tematycznie. Yy, a tak, a my przypniemy
O nie, bo szkoła!
Eee.
wam serduszko od razu.
O, jutro ostatni dzień wakacji.
I tu można sobie potuptać. O, tup, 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 tup,
Mnie tu nie było jeszcze.
Tutaj potupta potuptać.
tup, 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 tup.
Tupu, tupu, tupu.
Tup, tup, tup.
Tup, tup, tup.
Tup, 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 tup.
Tup, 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 tup.
Aj!
E, czekaj, bo tutaj można wskoczyć, ale tutaj nie ma sensu. Tu.
Ej, bo już nie wiem, gdzie tuptać.
Teraz parkour. Tup, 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 tup.
A tu.
Ja już sobie tutaj tuptam na górę.
Aj! Ej, jak tu tu tuptać, Majkę?
O, tup, tup, dogoniłem was.
Ja tu już jestem, trójzębem sobie się podsadziłem.
Bo to coś pisałem.
A!
Co?
No dlaczego?
Dropsi!
Trochę chyba zniknął.
Ja cię nie zabiłem.
Biedaczek.
Ej, bo mi całe itemy się rozsypały.
No nie! Okej, jesteśmy już na samej górze. Yy, po krótkim cięciu, bo przez kogoś zginęłam. Nie wiem
Ja
Ciekawe przez
przez kogo.
też.
kogo?
No. Yy, dobra. I tutaj zostawimy kolejną yy, skrzyneczkę.
Kurczak, kurczak.
Moja siekiera.
Trzymaj, Jolo, tabliczki.
A to
Moja.
Okej.
twoje, dobra, dobra, to jak przyjdziesz na górę, to ci ją oddam.
Okay.
Okej. To w takim razie czytam kolejną część.
Biegnę.
To będzie, to jest to.
Mhm.
Rozejrzyj się wokół, a znajdziesz podpowiedź. Żółta jest trochę, tu powinno jest, być jest. Upsi. Żółta jest trochę i ma wodogłowie.
Rybka, chodzi o rybkę.
Wdrap się na górę po części następne, podśpiewując przy tym wesołą piosenkę.
Co będzie śpiewał?
Co?
Nie wiem, musi coś wymyślić. Musi, musi zaśpiewać piosenkę, inaczej nie dostanie, nie?
O mój G.
Yy, o,
Hejka, mogę swoje itemy?
Łap, Majkę.
wrócił. Dobra, to Majkę, jaki byś chciał komentarz?
Dawaj.
Tup, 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 tup.
Dobra, robię, robię, robię tak samo.
Eee, eee,
Tup, tup, tup.
A.
S.
komentarz tup, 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 a Majkę przypnie wam serduszko.
Chyba tak. Jeśli...
Jeśli tortury cię nie kręcą, to lepiej uciek.
<laughs> Super jesteś.
Jolo Boże. <laughs> Co jest?
Te tabliczki są coraz...
Dlaczego?
Te tabliczki są coraz lepsze jakby.
Coraz lepszy, naprawdę, coraz lepsze.
Jak Jak my...
Dobra, idziemy teraz do ryb. Musimy się wdrapać jakoś na tamtą tą. Yy, na, na samą... Tak, na rybkę.
E, mo, możesz, możesz użyć trójzębu.
E, nie chcę używać tego trójzębu, żeby nie był...
A, taki nówka sztuka nieśmigana.
Tak, ma być nówka sztuka, nieśmigany.
Dobra.
Mimo mendingu to nie ma co używać.
O, właśnie, przez Jolo sobie przejdziemy. I lecimy do rybki teraz na samą górę. I teraz coraz wyżej, coraz wyżej, coraz wyżej, coraz wyżej.
Jezu, znowu wchodzenie. Kobieto litości nie znasz.
<laughs> Jesteśmy wytyfy.
Nie ma, ile można was czekać?
Dobra, dobra, dobra. I teraz się wspinamy na rybkę.
Nie, niech tutaj będzie.
A, no dobrze.
I w tym miejscu i cyk, jest pewna historia rycerza z kamienia. Wyrósł on chyba z jakiegoś podziemia. Nie znamy powodu jego przybycia, wiemy tylko, że jest nie do zdobycia. Popatrz się dokładnie, kochany, a ostatnią częścią zagadki zostaniesz obdarowany. I później oczywiście musimy iść do tego ziomka tam z kamienia, z tym mieczem tam. I tam gdzieś zostawimy kolejną część zagadki, już ostatnią. Co ty tam napisałaś już, co?
Tu, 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 tu.
Wierz mi, Vivi jest bezlitosna, kazała mi się tu wspinać, więc... Więc boję się, co z tobą zrobię, jeśli to zabierzesz. O Jolo, naprawdę? Już wiem, już wiem, dlaczego ludzie się mnie boją.
Udało się.
Bo Jolo rozstawia jakieś tabliczki pewnie po ekstrze. To jest przykre, mówię wam. Ja mam tu wiadro z wodą? Mam wiadro z wodą.
Aha.
Czy to kto zrobi wiadro?
Dawaj, walisz wiadro.
Ja chciałam, żeby zrobiła wiadro.
Nie robię wiadra.
Chłopak. Czemu?
Aj.
Dawaj lawę, dawaj lawę na dół.
Się obsydian zrobi.
Ui!
Okej, dobra.
Ui! Dobra.
Zalaliśmy pół ekstry, ale przynajmniej jesteśmy na dole. Z tej strony kładziemy tą tabliczkę? Znaczy tabliczkę, skrzynkę.
Można.
Z tej strony.
Tak, chyba.
Nie wchodzimy już na górę, żeby go nie męczyć.
Nie.
Nie, tam w środku, za tym szkłem.
Oj nie.
Nie otworzycie teraz tej skrzyni.
Ale to... O lol, ej, jak, jak Majka siedzi i otworzy, otworzy skrzynkę, to się to Majka staje.
Się przestraszyłem, że w lawie jestem, a na F pięć byłem.
O Boże.
<laughs>
Ale przykro.
<laughs> Dobra. Jolo, pisz tam jakąś tabliczkę, a ja czytam kolejną część.
Dobrze.
Twa osoba ukochana jest kluczem do rozwiązania. Wystarczy, jak uklękniesz na kolana, a nagroda będzie ci dana. Znajdź ją najprędzej jak potrafisz, inaczej tę okazję przegapisz.
I wtedy wyjdziesz z serwera.
<laughs> I wtedy wyjdę z serwera.
<laughs>
<laughs> I wtedy właśnie wyjdę z serwera, dokładnie.
Ej. Oj, Jolo, postaraj się, bo to już jest chyba jedna z ostatnich.
Tup, tup, tup. Ale on ma wielką stópkę.
Tak, to jest jedna z ostatnich, Jolo.
Co?
Wielka, wielka stópka.
Patrzcie, jestem grzybem.
Usłyszałem coś innego, usłyszałem coś gorszego.
Gzib.
Grzybem.
Psułeś.
Chyba...
Wiem, nie mogę wyjść.
No nie! <laughs>
<laughs> Pomocy.
Ktoś musi zginąć.
Nie, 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 nie.
A, al, albo ja... Mo- Serio.
Co to Jolo napisała?
Ja mam trzy.
Nie boisz się jej? Też się nie bałam. Teraz mam sinia... Co? Jolo, ja cię nie biję!
Wielkość.
Nieprawda, tak się nie robi! I to zostawiam ostatnią część zagadki.
O nie, nie!
I w takim razie mamy już wszystko rozstawione. Jak dojdzie akurat już do tej tutaj yy, końcówki zagadki czy coś i mnie znajdzie przede wszystkim na ekstrze, dopóki nie wyjdę, to dostanie ten piękny trójząb.
Lol.
Ale
O, właśnie ten tutaj.
Ja bym chciała to obserwować, jak on to robi.
Też bym chciała to obserwować, dlatego będę cały czas wtedy na serwerze i będę go śledzić. Okej, dobra, to w takim razie już będziemy kończyć odcinek.
Ale maj.
E, dziękuję, że byliście, że oglądaliście. Jeśli jeszcze nie zostawiliście łapki w górę, to zróbcie to właśnie teraz na sam koniec. Jeśli, jeśli jesteście nowi na tym kanale, to zostawcie suba wraz z dzwoneczkiem, żeby niczego nie przegapić i być oczywiście na bieżąco. Była dzisiaj ze mną taka wesoła ekipka.
Dokładnie.
Tup, tup, tup,
Tup, tup, tup, tup, tup, tup, tup, tup, tup, tup, tup, tup, tup, tup, tup,
Tup, tup, tup, tup, tup, tup, dokładnie. I takim wesołym akcentem się żegnamy. Pa, pa!
Pa, pa!
Pa, pa!
Do następnego, bajo!
Tup, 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 tup.